Dzień dobry pajączki, ale nie przędziorki. Tu Ania z Jungle Boogie. Słuchajcie, zebraliśmy się tutaj dzisiaj z dwóch powodów. Mój powód osobisty jest taki, że muszę przesadzić tego oto fikusa, pięknego fikusa, który ze mną zamieszkał i trzeba mu dać odpowiednią ziemię, żeby mu się dobrze żyło. A drugi powód, taki bardziej chyba dla Was, jest taki, że mamy dwie fantastyczne nowości w ofercie Jungla i chciałam je Wam dzisiaj pokazać, do czego służą i że są fajne. Nowość pierwsza to jest coś, co już dawno chciałam zamówić i w końcu się udało. To są takie siateczki drenażowe na dno doniczki. I to jest fantastyczna sprawa. To kosztuje grosze, już jest na stronie, więc Wam polecam. I to jest po to, żeby sobie to położyć na dnie doniczki, tam gdzie są te dziurki odpływowe, bo pamiętajcie, że każdą roślinę trzeba sadzić w doniczkę z odpływem. No ale jak tam jest ziemia na dnie, albo jakiś keramzyt, albo coś takiego, no to jak to przenosicie, przesuwacie, podnosicie do podlewania, bierzecie do kąpieli, to z tego się sypie po prostu. I to nic się takiego nie dzieje strasznego, że się sypie, ale trzeba potem posprzątać, a komu by się chciało. Więc tu jest taki fantastyczny wynalazek na tę okoliczność. Takie po prostu siateczki już gotowe w dwóch rozmiarach, są w takim zestawie, które sobie kładziecie na te dziury w doniczce i dzięki temu nic Wam się nie sypie. Tego jest kilka w zestawie, nie wiem ile, może o 6 o średnicy 10 cm i 6 o średnicy 5 cm. No i jak macie doniczkę, nie wiem, 12, no to sobie po prostu to kładziecie na całe dno. Jak macie taką większą jak ja, to będę sobie przykrywać po prostu dziury tym, więc położę tego kilka. No a wiadomo, jak macie maluszki, no to jedną, albo czasami są też doniczki z jedną dziurą, taką dużą, no to wystarczy takie jedno. Także to jest fantastyczna pierdoła, ale może Wam jakby zaoszczędzić pełno sprzątania. Nie wiem jak Wy, ale ja mam tyle roślin i w kółko coś przesadzam, przenoszę, czyszczę pod prysznicem, czyszczę w umywalce, po prostu przesadzam, w kółko coś robię przy tych roślinach i po prostu notoryczne odkurzanie i zamiatanie jest takim męczącym refrenem mojego życia i akurat to niekoniecznie jest fajne, tak? W ziemi babrać się lubię, ale odkurzać tak aż bardzo nie lubię. Więc jeżeli mogę sobie użyć takiego czegoś za parę groszy, no to wolę tego użyć niż nie użyć. I przy okazji, moi mili, macie od nas na dobry początek sezonu, bo już zaraz, zaraz, wiecie, że ja zawsze w walentynki ogłaszam początek sezonu, właściwie, że już można więcej troszkę podlewać, można nawozić, przycinać, robić sadzonki, więc to już zaraz. Więc teraz na dobry przedsezon macie od nas do piątku 7 lutego do 23:59 10% zniżki na wszystkie akcesoria, które znajdziecie u nas na stronie z kodem przedsezon.
Przy okazji mały sprawdzian z ortografii. <laughs> Trzeba wpisać kod ortograficznie. Nie no, żartuję oczywiście. Nie podejrzewam Was tutaj o jakieś problemy. Dobra, czyli to jest jedno fajne i będę tego zaraz używać do tego fikusa. A drugie fajne, co Wam pokażę na koniec praktycznie, to też jest coś, co chciałam już dawno. To są klipsy, które mają osobno takie, wiecie, łezki wycięte do ich kształtu i to się, dwustronny klej jest na tych łezkach, to się przykleja z tyłu tego klipsa, o tak, tak jak haczyk, tak jak te na ściereczki, zawieszki, takie haczyki w łazience czy w kuchni. No i to potem odklejacie z drugiej strony taśmę, przyklejacie do ściany i taka dosyć estetyczna, niewielka łezka. Możecie sobie je porozpinać po ścianie, czy po szybie, czy gdzie tam po oknie, gdzie chcecie. I w to wkładacie pędy. I możecie w ten sposób taki nieinwazyjny rozprowadzić pnącza sobie gdzie tam chcecie. No oczywiście, jeżeli to zrobicie na ścianie, na tapecie, no to nie jest takie do końca nieinwazyjne. Musicie się liczyć z tym, że ślad zostanie. Ale myślę, że jakby to na oknie przykleić, to raczej tak po taśmie dwustronnej łatwo ślad na przykład zmywaczem do paznokci, jakimś acetonem, czy po prostu płynem do szyb. Łatwo można taki ślad po kleju usunąć, jeżeli Wam się to już kiedyś znudzi. Ale nie trzeba nic wiercić ani wbijać. Także to jest, myślę, fajne rozwiązanie. I w takiej paczce macie takich klipsów 9 czy 10, kilka. I możecie sobie jakieś epipremnum czy cokolwiek innego tak sobie rozprowadzić. Ja to na koniec filmu przetestuję z moimi klematisami tutaj w oranżerii. A teraz, żeby już nie przedłużać, biorę się do roboty. Fikusa warto przesadzić dosyć szybko, gdyż albowiem fikusy bardzo nie lubią się z podłożem produkcyjnym, które składa się z włókna kokosowego właściwie w większości przypadków. I powiem Wam, że są takie rośliny, którym to przeszkadza mniej, jak na przykład maranty, paprocie, kalatee. Tam się nie musicie jakoś tak szalenie spieszyć. Jak przesadzicie trochę później, to naprawdę nic się nie stanie. Natomiast fikus tego podłoża po prostu nie lubi. On bardzo kiepsko reaguje na to podłoże i jak jeszcze ja podlewałam roślinki u nas w magazynie, to naprawdę trzeba było się z tymi fikusami nagimnastykować, trzeba było wiedzieć, jak je podlać, żeby w tym podłożu nim się nic nie działo. Co się często dzieje w takim podłożu, to rośliny dostają plam na liściach, a wynika to z tego, że to podłoże za długo trzyma wilgoć i po prostu jest tam zbyt im wilgotno w obrębie bryły korzeniowej, a jeszcze to podłoże jest takie wredne, że na górze wygląda, jakby było suche, więc możemy się bardzo łatwo nabrać. Na górze patrzymy, o Boże, suche jak wiór, no to podlewam.
A tymczasem tam w środku jest jeszcze mnóstwo wilgoci i wody. No i zalewamy i wtedy po prostu natychmiast fikusy dostają plam na liściach. One są na to bardzo wrażliwe, one się z tym podłożem po prostu nie lubią. Dlatego to jest ważne, żeby fikusy dość żwawo po zakupie przesadzić, jakieś tam 2 dni, żeby doszły do siebie i przesadzamy. Mój stoi już ponad tydzień, więc już najwyższa pora. I przy okazji <clears throat> myślę, że mogę, bo one są tutaj, widzicie, jest taki no jakiś tworzywowy paliczek włożony, no bo wiadomo, że młode pędy nie sterczą jeszcze sztywno, tylko się rozkładają na boki. Zresztą nie tylko młode, no bo to przecież jest drzewo. No to drzewo nie stoi jak drut, tylko gałęzie się na boki rozkładają. A młode to w ogóle jeszcze nie są sztywne, tylko są takie dosyć wiotkie. No i myślę, że głównie tutaj i one są takimi plastikowymi klipsami przypięte do tego paliczka. To jest okej na czas transportu. Zobaczcie, takimi o klipsikami. Dlatego, że wtedy wiadomo, roślina zajmuje mniej miejsca w transporcie, łatwiej jest ją jakoś upakować, przewieźć, nie uszkodzić. To jest wszystko spoko, ale zobaczcie, co ja tu wyciągam od dłuższego czasu ze środka. Suche liście. To są liście, które po prostu przez to, że tak były dociśnięte do tego palika, no to albo nie miały tutaj światła, albo ja myślę, że po prostu zostały tym palikiem, tym klipsem w jakiś sposób uszkodzone, przyciśnięte za mocno i albo zostały zatamowane płynięcie soków, albo po prostu ten liść został mechanicznie tym klipsem przygnieciony. Więc ja sobie odczepię go od tych klipsów, żeby roślina była lepiej przewietrzona i żeby nic tam się nie uszkadzało. Poza tym pamiętajcie, że z czasem pędy, zwłaszcza w fikusie, ale nie tylko, będą grubiały, więc taki klips po jakimś czasie, to co na początku było ok, to po jakimś czasie on się będzie w te pędy po prostu wpijał. Nie wiem, dlaczego dalej nie mogę tego wyjąć. Czy gdzieś chyba jeszcze zjadłam klipsa? Albo nie, słuchajcie, już tak te pędy się przyczepiły wokół tego klipsa. Nie wiem, czy go tak tu od góry wyciągnę. Czy będę musiała to zrobić od dołu, jak wyjmę roślinę. O nie, idzie, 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 idzie. No i widzicie, już właśnie te pędy tutaj. Co to jest w ogóle? Coś dziwnego. No nieważne, już tego nie ma. Te pędy na dole już zaczęły się w ogóle wokół siebie owijać, zaczęły grubieć i już ten klips zaczęły ściskać. I myślę, że teraz będzie im lepiej, bo będą bardziej właśnie takie, wiecie. O, od razu Wam pokażę, tu gdzieś mi się uszkodziło, niechcący teraz. I zobaczcie, co się dzieje z tym fikusem tutaj, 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 gdzieś, Szymon, gdzie mój palec.
Leci z niego takie klejące białe mleczko. Już mi się klei ręka. Uważajcie, żeby go sobie w oko nie wetrzeć, jak coś robicie przy roślinie, bo ono jest takie troszkę podrażniające i dla zwierząt nie za bardzo, toksyczne trochę. Więc nie jemy, nie kosztujemy, <laughs> to nie jest dobre mleczko. I to jest charakterystyczne dla wszystkich fikusów, dopuszczanie tego mleczka po uszkodzeniu. To taka ciekawostka. Jeśli chodzi o to, w jaką ziemię będę sadzić, to tu mam taką najzwyklejszą ziemię do roślin zielonych, z worka, tak zwaną ziemię z worka. I do tego sobie perlitu dosypię. Taki perlit oczywiście możecie kupić u nas w Jungle Boogie. Wszystkie dodatki możecie kupić i wszystkie podłoża. A teraz możecie je kupić dodatkowo 10% taniej z kodem przedsezon do końca dnia 7 lutego. Dobra, nie wzięłam oczywiście nic do mieszania, więc zamieszam łapą. Trudno się mówi. Myślę, że spokojnie taka ziemia z perlitem jest ok do fikusa. Jeśli chcecie, możecie tam dosypać keramzytu troszkę, czegoś tam jeszcze, jak macie pod ręką, ale tak dla mnie ziemia z perlitem jest dobra. Ważne, żeby był ten perlit, żeby było coś, co tą ziemię rozluźni, bo inaczej ona będzie, jak zaschnie, to się zrobi skorupa, a jak nie zaschnie, to będzie za mokro. Dobra. I co? I wyciągamy fikusa. Zobaczymy, co tam się dzieje. Jakieś dołem korzenie straszliwe nie wychodzą. O, wyszedł łatwo, to znaczy, że... O nie, sporo tych korzeni. No i zobaczcie, to co Wam mówiłam. Ja go odrobinę dzisiaj rano podlałam, bo mi się wydawało, że jest suchy, a tymczasem tutaj na dole jest jeszcze całkiem mokro. Nie jest zalany, ale no taki jest dość, dość, dość. Także łatwo bardzo się nabrać na to, że ojej, ma suchutko, to podlewam, a tymczasem tam na dole korzenie aż już proszą o, wiecie, maskę do nurkowania <laughs> i płetwy. Oczyszczę go dosyć dokładnie, bez przesady, nie tak całkiem, bo to nie jest, nie wiem, hoja, ale też dosyć dokładnie, bo to nie jest kalatea. Postaram się w większości tego włókna pozbyć, bo tak jak Wam mówiłam na początku, fikus nie lubi się za bardzo z tym podłożem. No i tak jak widzicie, robię takie coś, tak o, sobie drapciam, skubię, nie szarpię korzeni albo tak otrzepuję lekko, staram się nie szarpać za korzenie i tak oczywiście część korzeni nie ma siły, się połamie i pokruszy, ale to nam w niczym nie przeszkadza. Ważne, żeby jakoś tej bryły strasznie nie zmasakrować. Tak delikatnie paluszkami obkopuję. To trochę zajmie, bo jak widzicie, akurat korzenie fikusa są bardzo drobne, a gęste. To nie jest tak jak przy epipremnum, że tam kilka takich grubaśnych korzeni i właściwie wszystko się samo osypuje, tylko tutaj jest naprawdę ta sieć tych korzonków taka no rozbudowana, więc będę tak sobie skrobać piętro po piętrze. Pewnie to zaraz Szymon przyspieszy albo wytnie, bo no to nie jest jakieś <laughs> super, myślę, fascynujące do oglądania. Dobrze, to ja sobie to skupię dalej, ale w międzyczasie Wam opowiem jeszcze kilka słów o tym, jak się zająć takim konkretnie fikusem Benjamina, bo większość fikusów traktujemy podobnie, ale ten Benjamina jest taki trochę specyficzny. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że te fikusy, czy tam figowce po polsku, to są drzewa i one w naturze są wielkie. To są normalnie wielkie drzewa. One mi się najbardziej to z Indiami kojarzą, więc klimat zupełnie nie nasz. W naszych mieszkaniach da się trzymać fikusy, na pewno to kojarzycie jeszcze z czasów PRL-u, to była taka sztampowa roślina, taki fikus elastika na jednym pędzie prowadzony, na jednym przewodniku, to było w każdym domu, prawie w moim również. No i co z tym fikusem? Więc tak, podłoże już wiecie, stanowisko jasne, fikusy lubią światło. Jeżeli postawicie fikusa w ciemnym miejscu, zwłaszcza chyba tego Benjamina, bo on jest taki najbardziej kapryśny, dlatego że on ma tendencję do zrzucania liści, jeśli mu coś tylko nie pasuje. I właśnie, to jest pierwszy case. Jeśli postawicie go w miejscu zbyt ciemnym, będzie tam mało światła, tak w takim ciemnym kącie, bo one wizualnie pasują do kąta. Bo by się chciało takie drzewo tak w kącie ładnie ustawić, może gdzieś tam za kanapą, przy regale, bo by super wyglądało. No i guzik, niestety musicie dać mu dużo światła, bo jak tego światła będzie za mało, to zrzuci liście. No i w związku z... Zasypnęłam w twarz, zdarza się. W związku z tym też bardzo często rzuca liście zimą, jak tego światła jest mało, także zimą szczególnie starajcie się go ustawić w jak najbardziej jasnym miejscu, jakie macie. Druga sytuacja, kiedy zrzuca liście, to jak jest w przeciągu. To nie jest roślina, którą możecie postawić przy drzwiach, które będziecie w kółko otwierać, albo przy oknie, którym ciągle wietrzycie. On nie lubi tych przeciągów, przewiewów i w ogóle to jest roślina, która zrzuca liście w temperaturze poniżej 16 stopni.
Więc na to uważajcie. Czasami po prostu piszecie do mnie właśnie, dlaczego mój fikus się ogołocił, dlaczego zrzucił liście. Często przyczyną może być chłód. Więc na to zwróćcie uwagę, tak? Czyli te główne przyczyny... No i jeszcze jedna przyczyna, to jest niewłaściwe podlewanie. Czyli albo przelejecie, to wtedy liście żółkną i opadają, albo przesuszycie, to wtedy liście brązowieją, robią się takie chrupiące i opadają. Czyli unikamy ciemnicy, chłodu, przeciągów i podlewamy regularnie i nie powinien zrzucać liści. Jeśli się tak stanie, że zrzuci te liście, to też jeszcze nie jest koniec świata, bo to jest drzewo, pamiętajcie, przypominam, a drzewa można przycinać i odmładzać i formować. Więc jak zrzuci liście, tego nie wyrzucajcie do kosza, bo słuchajcie, kiedyś żeśmy 100 lat temu z kolegą odratowali Beniaminka, który był łysy, totalnie. To było duże drzewko, potem coś tam się wydarzyło i nie miało ani jednego liścia. I potem było piękne, duże i normalnie rozwinięte i odżyło, tak? Więc nie wyrzucajcie, tylko co musicie zrobić? Musicie go wtedy mocno przyciąć. Ścinacie wszystkie gałązki, powiedzmy tak o 1/3 do połowy i czekacie, aż się, no jakby całkiem wyłysiało, to myślę, że nawet połowę możecie ściąć. Jak straci trochę liści w zimie, zrobi się taki rzadki, nieładny, 1/3 ścinacie i on wypuści nowe przyrosty. Także to nie jest koniec świata. No i w ogóle, jeżeli ten fikus gdzieś Wam się zrobi, dacie mu dużo światła, będziecie dobrą ziemię, będziecie dobrze podlewać, dbać o te przeciągi i on urośnie taki wielki, że już Wam się nie będzie mieścił, to też go nie wyrzucajcie ani nie oddawajcie, tylko też możecie go wtedy przyciąć o 1/3. To jest drzewo, naprawdę możecie je formować i przycinać. Jeśli Wam jakaś jedna gałąź zawadza albo Wam się nie podoba kształt, to też możecie przycinać. Nie bójcie się tego. To naprawdę ono dobrze to zniesie, wręcz jeszcze się bardziej rozkrzewi. Rośliny reagują na przycinanie dobrze, a zwłaszcza drzewa, więc spoko, no nie wiadomo, nie wszystkie, ale akurat fikusa naprawdę mówię Wam z ręką na sercu, możecie śmiało go przycinać. Jeśli chodzi o szkodniki, to często zdarzają się przędziory na fikusach niestety, więc trzeba regularnie sprawdzać. Może bardziej na tych takich wielkolistnych, jak na przykład umbellata, ale na Beniaminie też mogą być, więc patrzcie, moi drodzy, patrzcie, czy tam się nic nie dzieje. No i co? I takie obcięte gałązki, jakbyście z jakiegoś powodu obcinali, to możecie bardzo łatwo ukorzenić w wodzie zwykłej albo w wilgotnym jakimś tam włóknie, nie ma problemu i mieć nowe drzewko.
Fajne są fikusy, takie duże. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Tak to wygląda. Bryła jest mniej więcej oczyszczona. Widzicie, że ona jest bardzo dobrze rozwinięta. Tutaj jest dużo korzeni takich bardziej głównych, dużo tych włośnikowych. Także jak najbardziej to, co na dole, koresponduje z tym, co na górze. Jest równowaga, jest dobrze. Ubrudziłam się wyjątkowo dzisiaj, nawet jak na mnie, no ale trudno. Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz warto dodać do podłoża. To jest węgiel. I wreszcie mamy w Jungle dużą dostawę tego węgla, więc już nie musicie mnie pytać, skąd go wziąć, jaki to, czy taki, czy śmaki. Macie kod jeszcze zniżkowy przed sezon, przypominam, do piątku, więc słuchajcie, po prostu już sobie zamówcie w Junglu, on jest odpowiedni, bo to jest taki właśnie akwarystyczny, florystyczny, nic tu się nie trzeba zastanawiać, czy można, czy nie można. Kupcie węgiel i warto ten węgiel, tak jak widzicie, dosypać normalnie do podłoża. On będzie troszeczkę wchłaniał nadmiar wilgoci, będzie miał takie działanie przeciwbakteryjne, grzybobójcze. Taki węgiel ma takie właściwości odkażające, także dobrze dosypać do ziemi. A siateczki prawie bym zapomniała, widzicie? Tak czekałam na nią. Proszę bardzo, daję siateczkę na środek. Może sobie dam nawet 3 takie siateczki, żeby wszystkie te dziury zakryć. Czekajcie, jeszcze tu tylko przesunę. O, proszę bardzo. Dziury zakryte, już im się nie będzie sypało, więc bardzo mnie to cieszy. Czy mogę już, Szymonie, rzucać ziemię? Proszę bardzo, rzucam ziemię, zawsze trochę na dno. Jeśli chodzi o keramzyt na dno, ja nie używam. Nie uważam, żeby było to potrzebne. Nawet wręcz są teorie, że to jest szkodliwe, że to użycie keramzytu powoduje, że się unosi poziom wody do góry i tak naprawdę dopiero zaczynają gnić korzenie z tym keramzytem. I ja nie potwierdzam tej teorii, ani nie zaprzeczam, bo jej nie sprawdzałam, a co ja będę gadać, jak czegoś nie sprawdzałam. Niemniej jednak z moich obserwacji wynika, wieloletnich i doświadczeń, że ważne jest to, żeby ziemia była czymś rozluźniona, czy perlitem, czy wermikulitem, czy keramzytem i żeby były otwory drenażowe w dnie. A to, czy jest na dole keramzyt, czy nie ma, nie ma znaczenia, z moich obserwacji tak wynika. A jak coś nie jest potrzebne, no to tego nie daję. Czasem nie, chyba już od lat nie dawałam keramzytu na dno. Ale pamiętajcie, jak dacie, to nic się nie stanie. I jak macie rośliny z keramzytem na dnie, to nie o to chodzi, że teraz macie pobiec i wszystkie przesadzić. Jest tak też dobrze. Z keramzytem jest dobrze, bez keramzytu jest dobrze. Nie stresujcie się. Ważne, żeby były otwory.
I rozluźniacz. Pamiętajcie, że jak tak mocno są korzenie wyczyszczone, to trzeba potem po bokach, zwłaszcza tą ziemię podociskać, bo jak ją tak tylko nasypiecie i zostawicie, to tam będzie pełno dziur powietrznych. Także zobaczcie, co się dzieje. Ja najpierw sypię, wygląda tak, jakby było już pełne po brzegi, a teraz wciskam tu z boku, Szymon, z boku doniczki palce i patrzcie, jak moje palce znikają. I tyle jeszcze ziemi trzeba dosypać. Nie upycham na chama, bo to podłoże nie ma być takie zbite jak nie wiadomo co. I nie chcę też połamać korzeni, ale musi być tak, wiecie, z wyczuciem dociśnięte. Nie może tam luz pozostać. I jeszcze na koniec zawsze trzeba lekko podlać po całej powierzchni ziemi, właśnie po to, żeby się tak dobrze tam ta ziemia wokół korzeni ułożyła. No dobra, posadzony, tak jak mówiłam, teraz go lekko podleję po całej powierzchni. Dołem nic mi się nie wysypie, bo mam siateczki założone. No i mu znajdę jakieś jasne, fajne miejsce. Tyle na dziś, słuchajcie, żegnam się z Wami. Naprawdę fikusy są świetnymi roślinami, takimi dużymi, które mogą albo solo Wam świetnie właśnie być taką jedną dużą rośliną, takim drzewem, które Wam zrobi robotę. W kompozycjach też wyglądają fantastycznie, zestawione z mniejszymi roślinami z przodu. Pamiętajcie tylko, dużo światła, ciepło, bez przeciągów. Podlewamy, jak ziemia przeschnie, przesadzamy szybko po zakupie i co jakiś czas patrzymy, czy nie ma przędziora. Jak coś nas wkurza, jest nie takie za duże, to przycinamy śmiało. I co? I co? I co? I co? I łapeczka w górę, i komentarz, buziaczek dla mnie, i subskrybujemy kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. Ja się z Wami już żegnam do następnego razu, a za chwilę Wam pokażemy na przebitce, jak montujemy ten klips do roślin. I nie zapominajcie o kodzie do piątku, przed sezon, 10% na wszystkie akcesoria. Do zobaczyska.